S Q siedem N H R, S P siedem K S.
S P siedem K S, tu S Q siedem N H R. Dzień dobry, Krzysztof. Grzegorz, Q T H Łódź, Janina Olga dziewięćdziesiąt jeden, Stanisław Stanisław. Pracuje z Kenwooda T M siedemset czterdzieści dwa Eco, X siedem tysięcy na dachu i dziesięć watów mocy. Proszę, S P siedem I Z Q, S Q siedem N H R.
O, dzień dobry, Grzegorzu, S Q siedem N H R. W grupie jest P siedem K S. No, tutaj z tej strony Adam, Q T H wiadomo Łódź, Janina Olga dziewięćdziesiąt jeden, Roman Stefan, Radio Tajkom Delta sto. W tej chwili e, mam załączone <clears throat> moc jeden wat. No, antena tak samo jak Grzegorza tutaj, Diamond X siedem tysięcy. No i teraz w międzyczasie zwiększę moc. O, teraz zwiększyłem moc do dziesięciu watów. Tak to u mnie wygląda. Proszę do Krzysztofa S P siedem K S i grupa S P siedem I Z Q.
Tak, witaj Adamie, dzięki za mikrofon. Również bardzo ładnie odbieram. U mnie bez zmian. Po zwiększeniu mocy, z tej małej mocy z jednego wata również tutaj wskazania do końca. Również jak wiecie antena Diamond X siedem tysięcy nadaje z lokatora Janina Olga dziewięćdziesiąt jeden Roman Stefan i mocą jednego wata, bo tyle to urządzenie posiada według producenta, natomiast po zmniejszeniu na mierniku wychodziły dwa waty. Także tak naprawdę między jednym a dwa, a no i jakaś tam część do anteny na pewno dociera. Zasilone to jest wszystko przewodem półcalowym typu flex. I okej, teraz przekażę mikrofon do Grzegorza, bo Grzegorz mówił, że nadaje z mocą dziesięć watów, to bym poprosił, żeby zmniejszył moc do jednego wata. Ja nadaję również z Kenwooda, ale model T R pięćdziesiąt. Proszę bardzo Grzegorz, S Q siedem N H R w grupie S P siedem K S.
S P siedem K S i grupa, tu S Q siedem N H R. Krzysztof pięć dziewięć, niezmiennie cały czas raport dla Ciebie taki. Dwa słowa wyjaśnienia się należy dla Was jeszcze. Feeder u mnie Draka. I to, i to jest dzisiaj zamontowany L D F cztery kreska pięćdziesiąt, taki tutaj pracuje. I, i myślę, że to, jeśli chodzi o to pasmo, to, to będzie to na razie wystarczające. Proszę, S P I Z Q, S Q siedem N H R.
S Q siedem N H R, S P siedem I Z Q w grupie. No, poprzedni raport, Grzesiu, o którym nie wspomniałem, to z tej większej mocy to było pięć dziewięć, nawet tam z plusami. W tej chwili jak zmniejszyłeś moc do jednego wata, to, to spadł sygnał na S trzy. O, tak to u mnie wygląda, ale też pełna czytelność, bez żadnego problemu. No. Dla Krzysia to już e, raport to jest zawsze <laughs> maksymalne wskazania, także wszystkie marchewki tutaj się zawsze od niego świecą, no z tej najniższej mocy, bo jak wspomniał, z większej nie może. Proszę Krzysiu, S P siedem K S, S P siedem I Z Q w grupie.
No fajnie, dzięki Adam, tu S P siedem K S dla grupy. Grzegorz, więc po zmniejszeniu mocy na piątkę również bardzo ładnie modulacyjnie, nie do odróżnienia, sygnał spadł do S pięć, S pięć, S sześć. Także również to bardzo ładnie do mnie tutaj dolatuje. Na taką odległość super, naprawdę, no fajnie. Cieszę się, że jest nas tutaj coraz więcej, aktywujemy pasmo dwudziestu trzech centymetrów w Łodzi. No i zapraszamy tutaj wszystkich kolegów chętnych do grupy na częstotliwość tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt siedem pięćset. Taka częstotliwość nasza tutaj lokalna. E, można powiedzieć z województwa łódzkiego, bo również kolega z Kutna tutaj się do nas odzywa. Marek S Q siedem Natalia Henryk Natalia. Fajnie, dziękuję Wam bardzo za to spotkanie. Miłego wieczoru życzę i do następnego. Pozdrawiam serdecznie, mikrofon do Grzegorza. No i to tyle. Tu S P siedem K S dla grupy.
Okej, S P siedem K S w grupie S Q siedem N H R. Dziękuję za mikrofon, Krzysztof. Yy, mam prośbę, jeśli ty rejestrowałeś ten materiał, to jeśli jest to możliwe, to, to wrzuć go gdzieś tam na YouTube'a albo, <laughs> albo prześlij mi mailem. No warto się tym pochwalić i warto to pokazywać. Ja bym chętnie na moim fanpage'u na, na Facebooku to, to umieścił, jeśli byłoby to możliwe. Proszę, Krzysztof, S P siedem K S w grupie S Q siedem N H R.
No okej, dobrze, to dziękuję bardzo również za tą propozycję i za y, wyrażenie zgody. Myślę, że Adam też nie będzie miał nic przeciwko. To, to zrobię to oczywiście w wolnym czasie na swoim kanale umieszczę na YouTubie i Tobie prześlę, Grzegorz, link, a Ty zamieść gdzie sobie y, życzysz. To dziękuję jeszcze raz, pozdrawiam. Adam, na finał mikrofon do Ciebie. Tu S P siedem K S. Dziękuję.
S P siedem K S i grupa S P siedem I Z Q. No, nie ma problemu, Krzysiu, sobie zamieszczaj, zresztą ja tam jakby twój kanał mam dodany na YouTubie, także odwiedzam, zaglądam, no, zawsze szperam, czy coś nowego się pokazuje. Wszystkie filmiki, które zamieściłeś, to oczywiście obejrzałem, nie ma problemu. No, no dobrze, no to co, w takim razie wszystkie testy przeprowadzone, nie wiem, tak mi się wydaje. No, chyba że jeszcze tam Grzesiu coś ma, to proszę S Q siedem N H R i grupa S P siedem I Z Q.
A pewnie, pewnie, że mam. <laughs> Nie będę oszczędzał na prądzie, więc dla komfortu z powrotem wróciłem do, do maksymalnej dozwolonej przez moje urządzenie mocy. I powiem tak, no tutaj ten, ten Kenwood jest tak zbudowany, że osobny odbiornik i nadajnik na to pasmo, więc będzie tutaj mieszkał na wciąż. Także jak tylko włączę, włączę Kenwooda, to to pasmo jest czynne i jak się nie będę odzywał, to i tak można tutaj zawołać, bo komfort pracy jest tutaj wyjątkowy. No. Nie ma tego ani na siedemdziesiątce, ani na dwóch metrach. Jest zupełnie czyste pasmo, żadnych zakłóceń, żadnych szumów. Niezależnie od tego, z jaką mocą tutaj koledzy pracowaliście, to to, to jest perfekcyjnie i to się, i to się chwali bardzo, bo pasmo jest czyste, na razie jeszcze, ale to na, y, póki co trzeba z tego korzystać i tym się cieszyć. Krzysztof, na finał mikrofon do ciebie, bo z tego co mówiłeś, to tam musisz się dzieciakami zajmować o tej porze. S P siedem K S, S Q siedem N H R w grupie.
Tak jest, tak jest. Dzięki bardzo za mikrofon. Także kończę już tutaj rejestrację naszego spotkania. I tak jak mówiłem, tak zrobię. I dzięki bardzo również za to spotkanie. I, i potwierdzam, że cisza, fajnie pasmo pracuje. To do usłyszenia. Miłego wieczoru. S P siedem I Z Q dla grupy S P siedem K S. Połączności.
A dzięki Krzysiu, wszystkiego dobrego i do usłyszenia. S P siedem K S i grupa S P siedem I Z Q.